Cześć, jeżeli interesuje Cię zakup słuchawek Jabra Talk 25, to koniecznie obejrzyj to nagranie, ponieważ opowiem Ci w nim o najistotniejszych sprawach związanych właśnie z tym produktem. Zanim jednak przejdziemy do meritum, to koniecznie zostaw polubienie pod tym filmem, jak i również zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco z moimi nagraniami, które publikowane są na moim kanale. Dodatkowo zaznaczam również, że odcinek ten należy do serii nagrań o nazwie Zanim kupisz produkt. Jest to seria odcinków, w której wyszukujemy sobie w internecie interesujące produkty, a następnie po wykonaniu odpowiedniego researchu omawiamy je sobie pod kątem wielu ciekawych aspektów. No dobra, no to teraz, kiedy słowa wstępu mamy już za sobą, to przejdźmy do szczegółów tego sprzętu. Oczywiście zestaw słuchawkowy Jabra Talk 25 to jest taki zestaw, który ma na celu ułatwić Ci ewentualne prowadzenie różnego rodzaju rozmów. No i tutaj pierwszym bardzo istotnym elementem jest przede wszystkim mikrofon, który jest mikrofonem wielokierunkowym. No i ma na celu on zapewnić Ci nawet 8 godzin rozmów bezprzewodowych na jednym ładowaniu. Oczywiście sam zestaw wyposażony został w technologię Bluetooth, dzięki czemu komunikacja bezprzewodowa nie powinna być jakimś tam większym problemem. Jeżeli chodzi natomiast o parowanie tego urządzenia z zewnętrznymi urządzeniami, no to tutaj można wykorzystać do tego procesu tak zwaną dedykowaną aplikację na smartfona, która nosi nazwę Jabra Assist. No i tam można właśnie przy pomocy tej aplikacji usprawnić proces parowania, no i całej generalnie konfiguracji tego urządzenia. Więc jak widzicie, dobrze, że tego typu aplikacja rzeczywiście powstała. No i na pewno warto zainteresować się tą aplikacją, jeżeli gdzieś tam będziecie planowali zakup zestawu słuchawkowego Jabra Talk 25. Może porozmawiamy sobie również nieco o innych sprawach, na przykład o kwestiach związanych z zasięgiem tego urządzenia. W przypadku tego produktu zasięg wynosi nawet do 30 metrów, więc jak widzicie dość sporo. Tego typu urządzenie może okazać się również dość użyteczne dla użytkownika, zwłaszcza wtedy, kiedy będzie wykorzystywał je w pracy. Mowa tutaj na przykład o takich zawodach jak dostawca czy kurier, wtedy kiedy potrzebujemy rzeczywiście komunikować się bezprzewodowo i wtedy, kiedy zwyczajnie zasięg może mieć dość istotne znaczenie. W takich sytuacjach właśnie Jabra Talk 25 może być produktem, którym warto się zainteresować. Z dodatkowych informacji i ciekawostek na pewno warto tutaj wskazać taką funkcjonalność do oszczędzania energii. Mowa tutaj o tym, że zestaw wyłączy się wtedy, gdy będzie on odłączony od urządzenia przez godzinę. A zatem bardzo interesująca funkcjonalność, która może rzeczywiście nieco wydłużyć żywotność baterii. Dodatkowo wspomnę również, że czas czuwania w przypadku tego urządzenia wynosi nawet do 240 godzin, więc jak sami widzicie, jest to dość sporo. No i jeszcze może kwestia mocowania tego urządzenia, a mianowicie w tym przypadku mocowanie odbywa się w sposób dość klasyczny, jeżeli chodzi właśnie o tego typu sprzęt, a mianowicie jest to umożliwione poprzez tak zwany zaczep na ucho. No i tak mniej więcej sytuacja się prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o stricte takie sprawy techniczne. Natomiast co do spraw związanych z ceną tego produktu, no to można powiedzieć o tym, że Jabra Talk 25 nie jest jakimś specjalnie drogim zestawem słuchawkowym, ponieważ znajdziemy go za około 140 zł w internecie. Spokojnie możemy zamówić tego typu urządzenie z różnych sklepów internetowych, a zatem jest dość spory wybór, jeżeli chodzi właśnie o możliwości zakupu tego zestawu. Tak to mniej więcej wygląda zatem, jeżeli chodzi właśnie o Jabra Talk 25. Koniecznie daj mi znać w komentarzu, jakie są Twoje spostrzeżenia dotyczące tego produktu. Gdybyś natomiast chciał dowiedzieć się jeszcze więcej informacji w związku z tym sprzętem, to w opisie tego filmu zostawiam link do przykładowego produktu, gdzie poznasz Jabra Talk 25 jeszcze lepiej. A tymczasem to by było na tyle, a więc do zobaczenia w kolejnych nagraniach.